Gdy odzyskaliśmy niepodległość i była konieczność tworzenia zrębów państwa polskiego, byliśmy z wami.
Gdy wybuchła druga wojna światowa i powstanie warszawskie, my, adwokaci, wykazaliśmy się odwagą. Byliśmy z wami.
Gdy w czasach realnego socjalizmu wiele wspaniałych osób naznaczonych heroizmem było represjonowanych, staraliśmy się uczynić wszystko, aby być z wami.
Gdy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku nastąpił przełom i wyruszyliśmy w drogę ku demokracji, byliśmy z wami.
Od przeszło stu lat adwokaci warszawscy stoją na straży praw i wolności, rządów prawa i współdziałają w kształtowaniu demokratycznego państwa. W najbardziej turbulentnych czasach, najmroczniejszych dziejach naszego państwa i naszego społeczeństwa walczyliśmy o godność ludzką. Dzisiaj kierujemy się także tymi wartościami, walcząc o człowieka. Będziemy z wami, warszawiakami, przez kolejne sto lat, walcząc o te same wartości. Wszystkiego najlepszego życzę naszej Izbie z okazji tej fantastycznej stuletniej rocznicy.